Witam dzisiaj publikacje wyjątkowe, jedyne w swoim rodzaju. Dwie książki opublikowane przez Mariusza Jedynaka z Fotomuzeum i ta pierwsza publikacja to naprawdę imponująca pozycja, numerowanych 300 egzemplarzy. I na każdej stronie widać ogrom pracy, jaki autor włożył w to, żeby dotrzeć do masy źródeł, odwiedzić miejsca, porobić tam zdjęcia, przejrzeć wszystko. No i zasadnicza część to opis kolejnych jakby dróg powstania i wersji polskich aparatów fotograficznych, poczynając od starta. Jak tutaj widzimy, każdy rozdział jest naprawdę bogato ilustrowany i to nie tylko zdjęcia dokumentujące sprzęt, ale także i ludzi, trochę jest o ich historii, budynki. Jest sporo więc takich spostrzeżeń socjologicznych, poza tymi oczywiście najbardziej interesującymi, czyli rozwojem polskich aparatów od dużego poprzez średni do małego formatu. Jak tutaj widać, wszystko także było i pod bacznym okiem wojska. Mamy także troszkę mało obrazkowych, ale niewiele tych aparatów było i ta ich historia jest równie ciekawa, co tych bardzo popularnych. Są aparaty, których ja nie miałem w ogóle w ręce, a fotografią zajmuję się od wielu lat. Wprawdzie amatorsko, ale tak bardziej troszkę kolekcjonersko. Trochę tych aparatów mam. Tutaj widać jeden z ciekawszych modeli, czyli Alfa. Nigdy go nie trafiłem na rynku, a tu mignął nam aparat Ami szpiegowski. To też warto o tym poczytać. Widać także masę informacji technicznych, jak już mówiłem, i sprzętu technicznego, który używany był do bardzo szczególnych zadań fotograficznych. Jest sporo także i o sprzęcie wyprodukowanym okołofotograficznym, czyli powiększalniki, lornetki i trochę tam innych sprzętów tego typu. No i zakończenie historii wiemy, jakie było. To pierwsza rzecz z tej kolekcji. Druga to taki już typowo katalog fotograficzny, doskonałe kompendium tylko wiedzy dla tych, których nie interesuje historia, a sama technika, aparaty i ich cechy charakterystyczne. Świetnie jest tu zrobione. Mamy także ceny podane w euro, ale oczywiście one tu co roku się mogą zmieniać. Także te obie pozycje to taka doskonała lektura dla wszystkich miłośników fotografii i historii. A autorowi należy się duży szacunek za to, co zrobił, by ocalić te wszystkie informacje przed zapomnieniem. Obie książki można znaleźć na Allegro. Dziękuję, do usłyszenia.